E, No siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, Dzisiaj ten skin do zgarnięcia, łapa sobie komentarzyk i udział bierzecie, więc powodzenia życzę. E, My znajdujemy się na CaseHugu, link do strony macie w opisie. No i bardzo fajne info zaraz, ale przed tym kodzik Soul, jak zastosujecie cztery P L N na start, dwadzieścia procent do doładowania, czyli przy stówce macie sto dwadzieścia złotych, przy dyszce macie dwanaście, no i tak dalej, i tak dalej. Kodzik działa za każdym razem. E, tutaj macie przykładowe kwoty, ale możecie oczywiście również wybrać swoją, znaczy to są karty podarunkowe, no ale wybieracie inną metodę płatności, tutaj wpisujecie i tak dalej. E, no i co, i używając kodu Soul macie szansę na dwadzieścia pięć przedmiotów. Tak, wrzuciłem wam naprawdę dużo przedmiotów. E, ostatnio było do tej emeczki, no i nawrzucałem wam, nawrzucałem wam tych przedmiotów, e, dosyć sporo, jak możecie zauważyć. E, parę takich, wiecie, ciekawych, jakaś tutaj fajna emeczka i tak dalej. Mamy dwie pary kolejnych rękawic, koskę, e, tutaj jakieś kałaszki i tak dalej, więc jest naprawdę grubo. Minimalne kwoty macie tutaj do doładowania i możecie już od razu w prezencie otrzymać skina. E, jak widzimy, tutaj jest dwadzieścia przedmiotów i jeszcze druga strona i tutaj macie naprawdę potężne, ale tutaj też już dla weteranów te wpłaty troszeczkę większe, ale ten, e, ta M K kosztuje dziewięć tysięcy sześćset na ten moment już, nie? Więc jest grubo, jest grubo, ona za niedługo będzie warta około dyszki, <laughs> więc kurczę, jakby się ją zgarnęło, coś pięknego, coś pięknego, zobaczcie, żeby nie było, że mówię jakieś farmazony. To jest ten sam stan, Minimal Wear dziewięć tysięcy sześćset. Więc powodzenia życzę, a jeszcze tutaj ta koska, jeszcze ta koska właśnie, co macie do zgarnięcia, to jest Factory New i ona gdzieś tutaj w jakiejś skrzyni na pewno jest, tylko tutaj będzie? Yy, to jest Factory New, tak? Yy, no, więc ona jest też warta dużo więcej niż tam. Powodzenia życzę dla wszystkich, no jest naprawdę grubo, dwadzieścia pięć przedmiotów, no kurczę, no jest dwadzieścia pięć razy szanse, że zgarniecie, nie robiąc minimalne kwoty oczywiście, więc powodzonka, tak jak mówię, a my dzisiaj się zajmiemy tą skrzyneczką. Mm. Zobaczcie, yy, tą skrzyneczką D M G nową, właśnie, nowa skrzynia D M G, ona kosztuje dwie stówki. No i tutaj jest dosyć ciekawie, dobra, otwórzmy ich sobie pięć. Od razu, z buta, miałem jeszcze przyspieszone, okej, to jest chyba procentówka dosyć, a nawet, o tak, ona jest procentowa dosyć, ale jak już siądzie coś na małym procencie. Dobra, miałem przyspieszone, wyłączmy przyspieszenie, otwórzmy jeszcze raz tą skrzynię. No i tutaj dwa rojale, dobra. Czy tutaj oddadzą te dwa rojale za tamte otwarcie? Myślę, że tak. Myślę, że tak i mamy jeszcze otwarcie gratisowe, więc no tamto było słabe, więc teraz trzecie i tak jesteśmy na zero na ten moment, nawet na lekkim proficie. I mamy tutaj rojala, więc zobaczymy. Proszę Państwa.
Powiem wam, że ciekawa skrzynia. Naprawdę ciekawa. No i mamy profit sześć stówek ponad, nie? Więc no jest git, jest git. Jest git na, na, na ten moment, ale kurczę, ona tutaj w Jokerze będzie, ojeju, ona jest strasznie droga w Jokerze. No ale tak, tu jest ten karambit, tu jest ten Glock, tutaj no o, przedmiotów D M G tutaj w tej skrzyni posiada dosyć dużo. E, dobra, na ten moment jest dobrze, na ten moment jest dobrze, ale ja to sprzedam i robimy bitwę. Jeszcze też tu sporo diamentów uzbieraliśmy, które możemy w zakładce eventowej wymienić, nie? Ej, tutaj jakaś ciekawa bitwa. Jeżeli ktoś wystartuje od razu, doda bota, to zostajemy. Jeżeli nie, no to wychodzimy z tej bitwy. No bo widzę, że fajna, aczkolwiek jeszcze zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego się nie dzieje. No nie, na razie nie mamy innych. No dobrze, to nie czekamy, opuszczamy. No trudno, no trudno. Chcieliśmy wbić, ale no niestety ktoś chyba nieaktywny. Albo po prostu nie chciał bota wrzucić, może czekał aż... A, w końcu wrzucił boty, zobaczcie, mogliśmy chwilę poczekać. No ale dobra. My dzisiaj plan na odcinek mamy troszeczkę inny. Ja tą skrzynię D M G wrzucam. Ona jest ciekawa. Ona jest ciekawa i wrzucę ich tak dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć. Dobra, klasyczna cztery graczy. Kij tam, bot force nope i troll. I ciśniemy. No kurczę, zastanawiałem się troszeczkę, czy by tutaj nie wrzucić underdoga czy coś. No ale dobra, w klasycznym, w klasycznym ją sobie wjeżdżamy i zaczynamy naprawdę nieźle. Zaczynamy naprawdę nieźle. Tutaj zobaczcie, no skrzyneczka się zwróciła razy dwanaście ponad w pierwszym otwarciu. No ale wiadomo, dwadzieścia pięć rund, tutaj dużo się jeszcze może zmienić. Miejmy nadzieję, że potrafiamy jeszcze jakieś royale. Jeszcze taki jeden Kukri Knife Fade, co nam poleciał i patrzcie, mamy kolejnego royala i mamy wartość bitwy zwróconą, więc no jest naprawdę nieźle na ten moment. No tutaj gorzej poleciało niż tam, ale to też jest dobry dropik i kurczę, no na razie mamy naprawdę fajną przewagę. Ale wiadomo, leci jeden royal i leci w royalu coś dla bota jakiegoś, no są tutaj dużo ciekawsze przedmioty, jak żeśmy widzieli. No i może być kicha. Czekajcie, może muzyczkę włączyłem, bo się wyłączyła. Kurczę, zwolniło. Wiedziałem, że będzie royal, ale myślałem, że nam poleci. A tu niestety dla bota trolla. I trafia tego Kukri też, też Factory New, też Factory New. Okej. Znaczy okej, no nie tak okej, ale na razie mamy jeszcze tą przewagę. On jeszcze musiał jednego trafić takiego, żeby tutaj nas wyprzedzić. No lub też inne przedmioty, dwa razy jeszcze jakiś royal mu siądzie i mu siądzie coś, coś tańszego, ale trafi jeszcze powiedzmy dwa przedmioty, no i jest kicha. No ale na razie, patrzcie, dobra, przeleciał royal, ale jest kolejny. Dobra. Okej, tutaj chyba najgorszy, nie, w sumie, czekajcie. Nie, no tak, okej. Tutaj dla Forsa, ale okej, dobrze, że im mieszanie leci, nie? Nie poleciało trollowi, bo trollowi to już mógł być problem. Tutaj dla Forsa, to Force na razie nam tutaj nie straszny. My już naprawdę mamy dobrą pozycję, ponad połowa bitwy za nami, więc no dziesięć rund praktycznie zostało.
Patrzcie, kolejny royal. Ej, jest naprawdę grubo. Jest naprawdę dobrze, jest fest dobrze na ten moment. Tylko wiadomo, no kurczę, tak jak mówię, poleci im jakiś jeden ciekawszy przedmiot dla kogoś i jest kicha. Ten trafił jednego royala, ten jednego, ten żadnego na razie. I patrzcie, my kolejnego, no my to mamy wysyp royalów. Raz, dwa, trzy, cztery. No tutaj D M G skrzynia sypie royalami, nie? Kurwa, no ona sypie royalami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy to już szósty jest dla nas, nie? Najwięcej te shadowki lecą, najwięcej. No ale dobrze, jest naprawdę zajebiście. Patrzcie, trzy, cztery, pięć, sześć royalów. Ten trafił dwa, ten jednego, a ten w ogóle, nie? Patrzcie, nie, no nie wierzę, nie wierzę. Mamy siódmego royala. No i, no i kurczę, chyba to jest najgorszy przedmiot, co może w royalu, te, te shadowki, nie? Dosyć często lecą, no wolałbym, żeby leciały te kurcze kukri, ale na ten moment jest naprawdę za... Patrzcie, kolejny, kuźwa, ja tam patrzę, to tam poleciało. Ja pierdolę. Ej, nie, no ta skrzynia jest naprawdę mocna. Jeszcze bliska wupka przyleciała. Teraz no chyba, kurczę, nie no można, jest ten karambit, ktoś go trafi, ale na niego jest bardzo mały procent. No to raczej już bym się nie spodziewał, że on poleci. Może, wiadomo, że może, nie? Jest w tej skrzyni, więc polecieć może, no ale on ma bardzo mały procent i... I trzy royale. Jeszcze nam kolejny, nie? Dobra, mamy to. Mamy to. Ja pierdolę. Ej, ile my tych royali trafiliśmy? Teraz to już mamy pomieszane te royale, nie? Bo już też mamy ich, kurczę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście ogólnie poleciało. No ale im poleciało, czekajcie, raz, dwa, trzy temu. Raz, dwa temu, jeden ten, tak? To mamy trzy, cztery, pięć, sześć, a ogólnie ile mówię? piętnaście, tak? Yy, jeszcze raz, czekajcie, od samego dołu, tutaj nie ma royali i dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Więc dziewięć royali nam poleciało. <laughs> Zajebiście i profit niesamowity. Razy ponad pięć, więc jest grubo, jest grubo. Takie bitewki to ja lubię i serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczyska, piona, strzała, hejka, cześć.